Cześć, nazywam się Maciek Makuła i gram w Dark Souls, bardzo przyjemną grę R P G autorstwa japońskiego studia From Software. Znajduję się właśnie w takich ruinach i idę do bossa, którego prawdopodobnie pokonam. I ten. No i tyle. Moją postacią jest szermierz, posługuję się mieczykiem i scyzorykiem. Jestem teraz pod postacią niestety e, upiora, ponieważ e, umarłem jako człowiek. No i tyle. I przy okazji zaczynałem kobietą, taka ciekawostka o grze, i zmieniłam się w mężczyznę, bo jest taka tutaj opcja zabawna. I tutaj e, specjalnie omijam przeciwników, żeby nie tracić zbytnio e, czasu na nich i energii przede wszystkim. Ja tutaj, o, przeskoczę tak specjalnie, żeby tego, coś bym powiedział, ale sobie teraz się ugryzę w język. No i tu jest boss. Nie ma żadnego materiału, który demonstruje go, on się po prostu pojawia i się z nim po prostu walczy. Tu mam właśnie takie coś, unik, unik. No i tyle. I to było z tego <laughs> wszystkiego. W ten sposób. <laughs> Po prostu. Jeszcze myślę nad jakimiś ciekawostkami. No tak się dzieje w tej grze, że się czasami umiera. <laughs> Ostatnio mi szło lepiej. Tylko myślę, czy to dlatego, że nie wiem, potrafiłem dosadnie nazwać mojego przeciwnika, czy dlatego, że... No nieważne. Tak cięcie na tubę. <laughs> Jeszcze raz. Tutaj jeszcze unikniemy. Trzy ry-, trzej rycerze tutaj są. Tacy wojownicy, rycerze. Bardzo fajne postacie. Historia z życia. Tak, jechałem dzisiaj rano samochodem do warzywniaka i kotek wyskoczył przez ulicę. I albo robili dzisiaj... A w ogóle robią w Krakowie ten... Jana Pawła tam i Mogilską, jaka rzeźnia. Odkryłem to niedawno, tam się nie zapuszczam normalnie. Wezmę moje stare tutaj ciało.
No nie, może to nie ma być to. Marnuję bez sensu te klejnoty. Diabeł! Nie, rycerz. I co się z kotkiem stanęło? Nie wiem, kto kotkiem się przejmuje. Jak kotek wyskakuje na drogę w Krakowie, to go tiry rozjeżdżają, bo nie ma obwodnicy. Więc jak jesteś, jesteś w środku miasta na rynku, to tylko tiry napierdzielają z lewej i z prawej. Jak nie tiry, to cię konie rozjadą. Są dzikie konie i tiry. To jest na przemian ruch uliczny Krakowa. Konie niosące śmierć, tiry niosące śmierć. Ilości są takie same, tylko jedna to jest śmierć taka, że cię <laughs> jeszcze podepcze i zasra, bo to jest koń, a druga, że cię kurde rozjedzie paką. Tyle. Pozdrów kogoś. <laughs> Kogo pozdrowić? To jest nagrywane na żywo i tak dalej. Dobra, to skok, bo jak coś się stało. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodzimy. <laughs> Pozdrów konie, tak.
No i tyle, to jest Dark Souls, Maciej Makuła z tej strony. Bardzo sympatyczna, pogodna gra dla ludzi lubiących dobrą rozrywkę. Dziękuję i teraz wydać punkty w następnym materiale doświadczenia.